Czy słyszałeś kiedyś, że grzyby, choć są pyszne, mogą mieć niebezpieczną stronę? Tak, zgadza się. Nawet te pyszne grzyby, które nie tylko czynią cuda w kuchni, ale także mają niezliczone korzyści zdrowotne. Ale jak każdy superbohater, nawet grzyby mają swoje słabości. Dlatego ważne jest, aby wiedzieć, z czym je łączyć, aby maksymalnie wykorzystać ich zalety i uniknąć niepożądanych problemów. Cześć! Jestem doktor Josef, twój przewodnik po zdrowszym życiu i dzisiaj będziemy rozmawiać o grzybach. Są doskonałym wyborem dla osób poszukujących diety bogatej w składniki odżywcze. Są niskokaloryczne, bogate w białko, minerały i zawierają około dziewięćdziesiąt procent wody. Odmiany takie jak shiitake, portobello, ostra i enoki są szczególnie znane ze zwalczania komórek nowotworowych, zapobiegania chorobom układu krążenia, osteoporozy i wzmacniania układu odpornościowego. Jednak niektóre kombinacje żywności mogą zmniejszyć te korzyści, a nawet zaszkodzić zdrowiu. Dzisiaj podzielę się z Wami trzema najlepszymi i najgorszymi kombinacjami grzybów, skupiając się na zapobieganiu chorobom takim jak rak i demencja. Zanim przejdziesz dalej, chcę tylko przypomnieć Ci o subskrybowaniu naszego kanału. Kliknij przycisk subskrypcji, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz żadnego z naszych filmów zawierających ekskluzywne i cenne dla Twojego zdrowia treści. Numer jeden. O duży błąd. Jedzenie surowych grzybów. Choć pomysł spożywania surowych grzybów może wydawać się atrakcyjny dla osób poszukujących naturalnej i zdrowej diety, jest to praktyka, która może stwarzać poważne zagrożenie dla zdrowia. Surowe grzyby zawierają naturalne substancje przeciwdrobnoustrojowe, które choć korzystne jako przeciwutleniacze, mogą być również szkodliwe. Na przykład pieczarki zawierają agarytynę, substancję potencjalnie rakotwórczą, która po metabolizowaniu może uwalniać toksyczne związki. Związki te, jeśli są regularnie spożywane, mogą przyczyniać się do rozwoju raka. Ponadto surowe grzyby mogą powodować problemy trawienne, takie jak nudności i bóle brzucha, ze względu na trudności w trawieniu ich twardych ścian komórkowych. U niektórych osób mogą wystąpić reakcje alergiczne, od łagodnego do ciężkiego, w tym ostre zapalenie skóry. Obecność patogenów, takich jak bakterie listerie, w surowych grzybach enoki stwarza kolejne istotne ryzyko, które może prowadzić do zatrucia pokarmowego. Rozwiązanie jest proste. Ugotuj grzyby. Ciepło nie tylko niszczy szkodliwe substancje, takie jak agarytyna, ale także ułatwia trawienie grzybów, umożliwiając organizmowi wchłanianie cennych składników odżywczych, takich jak beta-glukany i selen.
Gotowanie eliminuje również potencjalnie niebezpieczne patogeny, zapewniając bezpieczne i zdrowe gotowanie. Pierwsze idealne połączenie. Grzyby i krewetki. Połączenie grzybów i krewetek to prawdziwy cud dla zdrowia i kubków smakowych. To połączenie zapewnia nie tylko pyszne doznania kulinarne, ale także niezliczone korzyści dla organizmu. Grzyby, zwłaszcza shiitake, są bogate w lentynę, związek wzmacniający układ odpornościowy i mający właściwości przeciwnowotworowe. Krewetki są doskonałym źródłem astaksantyny, silnego przeciwutleniacza, który chroni komórki przed szkodliwym działaniem wolnych rodników i zmniejsza stany zapalne. Po połączeniu korzyści są jeszcze większe. Chitozan obecny w krewetkach pomaga regulować poziom cholesterolu i cukru we krwi, dzięki czemu ten duet jest idealny dla osób chorych na cukrzycę lub wysoki poziom cholesterolu. Dodatkowo krewetki są bogatym źródłem chudego białka, niezbędnego do utrzymania i budowy mięśni. Z kolei grzyby są niskokaloryczne i dostarczają składników odżywczych, takich jak witamina D i selen, które pomagają wzmocnić układ odpornościowy i zdrowie kości. Dla tych, którzy niepokoją się cholesterolem, grzyby shiitake zawierają erytadeninę, która może pomóc obniżyć poziom cholesterolu we krwi. To połączenie poprawia również wchłanianie wapnia, promując zdrowie kości. Polecanym przepisem jest smażone shiitake z krewetkami, które jest nie tylko łatwe w przygotowaniu, ale także poprawia smak i wartości odżywcze obu składników. To danie to eksplozja zdrowia i smaku, idealna dla osób poszukujących zbilansowanej i pysznej diety. Numer dwa. Częsty błąd. Skoncentrowane ekstrakty lub proszek z grzybów. Stosowanie skoncentrowanych ekstraktów lub proszku grzybowego staje się coraz bardziej popularne ze względu na obietnice wygody i skoncentrowanych korzyści. Jednakże w przypadku osób cierpiących na szczególne schorzenia, takie jak dna moczanowa, produkty te mogą stanowić znaczne ryzyko. Dna moczanowa to stan charakteryzujący się gromadzeniem się kwasu moczowego w organizmie, co może prowadzić do powstawania bolesnych kryształów w stawach. Grzyby, zwłaszcza w postaci skoncentrowanej, zawierają wysoki poziom puryn, związków, które organizm metabolizuje do kwasu moczowego. Nadmierne spożycie może wywołać lub pogorszyć epizody dny moczanowej, zwiększając stan zapalny i ból. Ale nie martw się. Istnieje sposób, aby cieszyć się grzybami bez ryzyka związanego z dną moczanową. Łączenie grzybów z pokarmami bogatymi w kwas jabłkowy, takimi jak jabłka, może pomóc zneutralizować kwas moczowy, co czyni je bezpieczną opcją dla osób cierpiących na tę chorobę. Jabłka nie tylko pomagają neutralizować kwas moczowy, ale są również bogate w potas, który przyczynia się do zdrowia układu sercowo-naczyniowego. Prostym i pysznym przepisem na wykorzystanie tych dobrodziejstw jest gulasz grzybowy z jabłkiem lub słodko-kwaśny z grzybami z jabłkiem. To danie jest nie tylko smaczne, ale także stanowi zdrowy sposób na włączenie grzybów do diety, minimalizując ryzyko dla osób cierpiących na dnę moczanową.
Drugie najlepsze połączenie i zaskakujący duet. Grzyby i jabłka. Połączenie grzybów i jabłek na pierwszy rzut oka może wydawać się niezwykłe, ale jest to zaskakująco skuteczny dla zdrowia duet. Jabłka są znane z dużej zawartości błonnika i witaminy C. Zawierają także kwas jabłkowy, który jest szczególnie przydatny do neutralizacji kwasu moczowego w organizmie. Dla osób cierpiących na dnę moczanową to połączenie jest szczególnie korzystne, ponieważ kwas jabłkowy pomaga obniżyć poziom kwasu moczowego, zapobiegając bolesnym atakom i związanym z nimi powikłaniom. Ponadto grzyby są doskonałym źródłem potasu, niezbędnego minerału, który pomaga regulować ciśnienie krwi i utrzymywać zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Razem grzyby i jabłka tworzą duet, który sprzyja zdrowiu serca i poprawia krążenie krwi dzięki polifenolom obecnym w jabłkach. Te związki przeciwutleniające pomagają chronić naczynia krwionośne, zmniejszając ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Aby włączyć te korzyści do swojej diety, spróbuj przygotować słodko-kwaśną potrawę grzybową z jabłkami. Dodatek miodu do przepisu nie tylko poprawia smak, ale także zapewnia dodatkowe właściwości przeciwzapalne, tworząc pyszne i pożywne danie. To połączenie zapewnia nie tylko eksplozję smaku, ale także zestaw korzyści zdrowotnych, które sprawiają, że każdy posiłek jest bardziej kompletny i zbilansowany. Jeśli podoba Ci się ten film, zostaw lajka i udostępnij go znajomym i rodzinie. Razem możemy zbudować zdrowszą i lepiej poinformowaną społeczność. Trzecią kombinacją, której należy unikać, są grzyby i ogórek. Łączenie grzybów i ogórka może wydawać się lekkim i orzeźwiającym wyborem, ale to połączenie ma konsekwencje, które zasługują na uwagę. Obydwa pokarmy w tradycyjnej medycynie klasyfikowane są jako zimne, co oznacza, że mogą obniżać temperaturę wewnętrzną organizmu. W przypadku osób o budowie wrażliwej na zimno lub o bardziej delikatnym układzie pokarmowym, to połączenie może być szczególnie problematyczne. Nadmierne spożycie zimnych pokarmów może osłabić układ trawienny, prowadząc do spowolnienia trawienia, dyskomfortu w jamie brzusznej, gazów, a w poważniejszych przypadkach do przewlekłych problemów trawiennych. Dodatkowo osłabiony układ trawienny może osłabić odporność jelit, która jest kluczowa dla ochrony organizmu przed patogenami i chorobami. Łączenie zimnych pokarmów, takich jak grzyby i ogórki, może teoretycznie osłabić barierę immunologiczną jelit, zwiększając ryzyko zapalenia i jeszcze poważniejszych chorób, takich jak rak, chociaż potwierdzenie tych powiązań wymaga dalszych badań. Aby uniknąć tego ryzyka, zaleca się łączenie grzybów z potrawami o charakterze gorącym, które mogą zbilansować posiłek. Daktyle to doskonała opcja. Mają ciepłą naturę i są bogate w składniki odżywcze, które pomagają rozgrzać organizm i wspomagają zdrowe trawienie. Dodatkowo daktyle są bogate w przeciwutleniacze i błonnik, wpływając na ogólny stan zdrowia i wzmacniając układ odpornościowy.
Wybierając kombinacje żywności, które równoważą aspekty termiczne i odżywcze, możesz poprawić trawienie, wzmocnić swoją odporność i zadbać o to, aby Twoja dieta była jak najbardziej korzystna. Trzecie najlepsze połączenie to daktyle. To słodki i pożywny owoc, powszechnie ceniony ze względu na liczne korzyści zdrowotne. Są bogate w błonnik, witaminy, takie jak B sześć i K, oraz niezbędne minerały, w tym potas, magnez i miedź. Ponadto daktyle mają właściwości przeciwutleniające, dzięki obecności związków fenolowych, które pomagają zwalczać wolne rodniki w organizmie. Jedną z najbardziej godnych uwagi cech daktyli jest ich gorący charakter, co czyni je szczególnie przydatnymi do równoważenia potraw o charakterze zimnym, takich jak grzyby. Ta jakość termiczna pomaga poprawić trawienie, promując równowagę w układzie trawiennym. Ponadto daktyle mają pozytywny wpływ na zdrowie układu krążenia, pomagając regulować poziom cholesterolu i ciśnienie krwi. Daktyle, będące doskonałym źródłem naturalnej energii, idealnie nadają się na szybką i zdrową przekąskę. Ich słodki smak i miękka konsystencja sprawiają, że są one również doskonałym dodatkiem do przepisów, od dań słodkich po pikantne, zapewniając pożywny i smaczny dodatek. Krótko mówiąc, wiedza o tym, jak łączyć grzyby z odpowiednią żywnością, jest niezbędna, aby zmaksymalizować korzyści zdrowotne i uniknąć potencjalnego ryzyka. Zawsze pamiętaj o dobrym ugotowaniu grzybów i wybieraj kombinacje, które podnoszą ich wartość odżywczą, aby uzyskać najlepsze rezultaty dla Twojego zdrowia. Jeśli spodobały Ci się dzisiejsze porady, nie zapomnij o lajku, subskrybuj kanał i włącz wszystkie powiadomienia, aby nie przegapić żadnych porad zdrowotnych i żywieniowych. Twoje wsparcie jest dla mnie niezbędne, aby móc nadal dostarczać Ci bardziej wartościowe treści. Dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, we wszystkich aspektach życia życzę Wam zdrowia, pomyślności i obfitości radości.